Witam was ponownie w Zagrajmy z Tetsem w Mega Man X2 lub 2, kto jak woli. W poprzednim odcinku pokonaliśmy Crystal Snaila oraz zdobyliśmy wszystkie Heart Tanki oraz Subtanki. W tym odcinku mam zamiar pokazać wam, jak szybko naładować subtanki oraz mam zamiar przejść chciałem powiedzieć Dr. Wily Stage. X-Hunter Stage i niewiadomy boss. Okej. To gdzie to się robiło z tym? A, tak, tutaj. Tak sądzę, tak. To widzimy się, jak będę przy tym miejscu z darmowym ładowaniem subtanków, tak. Okej, jesteśmy tutaj. Trzeba wziąć broń Silk S, nie wiem, nie pamiętam. I naładować. To wszystko. Okej, to zaczynamy Sigma Stage. Albo X-Hunter Stage. Wcześniej było Sigma, teraz X-Hunter, tak trochę dziwnie. Okej. To zaczynajmy. Okej. Ale jak ja uwielbiam, uwielbiam tą muzykę w tym stage'u, ale w ogóle go nie pamiętam. Aha, okej. Naprawdę ja go w ogóle nie pamiętam, jak go się przechodziło, więc może być parę faili. O. Nie chcę wpaść w jakieś kolce, więc robię tak. Aha, wiedziałem, że tutaj będą kolce. To znaczy, nie wiedziałem, ale jakoś się domyśliłem. O, tak samo jak w pierwszym stage'u. W Winter stage'u. O nie, tego nienawidzę. Boom. Znowu? O kurde. O nie, o nie, o nie. O, nie dam rady, o ja. O kurde. Okej, jeszcze raz. Okej, jestem. O nie. Okej, udało się jakoś.
Wow, to było dziwne, takiegoś... O, jeszcze? No super. Nienawidzę tego. Nie, nie było jakoś tak źle tym razem. Okej, kiedy boss? O, nie! Co to ma być? Żeby tu... Nie chcę jechać... O kurde, no. Chcę tędy przejść. Chcę zobaczyć, co tutaj jest. Wow! Och, prawie. Spróbujmy jeszcze raz. No. Kurde. Górą czy dołem? Górą. Musiałem to zrobić, bo prawie by mi się włączył wygaszacz ekranu. Okej, lecimy dalej. O nie, o nie, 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 nie. Jaki bezsens! Okej, spróbujemy jeszcze raz. Przynajmniej checkpoint. Kurczę, no co jest? Teraz to taki jakby labirynt, można powiedzieć. Bo można iść do góry. Aha, to coś takiego tutaj jest. Okej, więc teraz możemy iść... Wow! Mogłem iść jednak górą. O! Nie! Mam pomysł. O, nie, nie, nie. Okej, tak chyba nas nie będą atakować. Właśnie. O, okej, będą atakować, ale przynajmniej rozwaliliśmy ich. Okej, spróbujemy jeszcze raz. No nie, no, o nie, nie, nie. Oby się jeszcze raz pojawił, bo... O nie. Okej, jeszcze raz, ale... To akurat tutaj ciężkie jest do zrobienia. Ło! Jest, udało się. Ile mam żyć? 3 życia, spoko. Damy radę. Okej, i boss. Czas na bossa. Ciekawe, kto będzie? Agile, Violen albo... Jak to miał? Sergius. Sprawdzimy.
Violen. Okej. Nie mam pojęcia. O, super. To teraz jaka jest jego słabość? No dobra, spróbujemy Silkiem. O kurde. Co jest? Okej, to jest... To na pewno nie jest jego słabością. Okej, to też nie. To też nie, no co jest? Ja nie mogę. O, to będzie ciężka walka z bossem. To też nie? To co jest jego słabością? Aha, chyba Bubble coś tam. Crystal coś tam jeszcze sprawdzimy? Crystal Hunter. Okej. A więc używamy... Nie Silk, tylko... Coś tam, coś tam. Nie mam pojęcia, jak się nazwy broni nazywają w tej wersji. Bubble, Strike, Bubble, coś tam. G-Crush, Giga Crush chyba. I coś tam Tracer. Okej. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze w tym odcinku pokonać. Nie no, jeszcze zostało nam z 3 minuty przynajmniej. Okej. Bubble coś tam. Do dzieła. Zaczynajmy. O kurczę. To będzie trudna walka. Ale mamy przynajmniej dużo subtanków. Co jest? Może jak tak? A może nie. Nie mam pojęcia, jak mam chodzić, żeby... Jeny. Ale intensywna jest ta walka z bossem. Wow, okej, lecimy dalej. I koniec! Tak! Udało nam się. Violen. What? How could he overload my circuits?
Jest, udało nam się. Mapa była dosyć trudna, muszę przyznać. Okej. Najgorsze były te ściany, które na mnie wchodziły. No dobrze, nic, no. To chyba wszystko będzie na ten odcinek. To tak. Dzięki, że mnie oglądaliście i na razie, cześć.